Cześć, witam w kolejnym odcinku zdalnego eksperymentu. Dzisiaj opowiemy sobie o hologramach. Hologramy możemy spotkać na przykład na banknotach, dowodach osobistych, legitymacjach studenckich, ogólnego rodzaju dokumentach również nieraz jako poświadczenie autentyczności. Ale taki hologram również możemy sobie sami stworzyć w domu przy niewielkim nakładzie pracy. Potrzebujemy tego telefonu, tabletu, czegoś, co nam będzie wyświetlało obraz oraz folii. Ja akurat wykorzystuję folię, która służy do drukowania na niej obrazów w drukarce, ale to może być również pleksi, coś po prostu przezroczystego i w miarę sztywnego. Aby wykonać taki hologram, musimy na początku wyciąć cztery takie trapezy. Jak tutaj widzimy, tu mamy wymiary trapezów, które wycięłam ja do hologramu pasującego na mój telefon. Góra ma 1 cm, dół 6 cm, a wysokość 5 cm. Ogólnie wcześniej wycięłam, jak tu można zobaczyć, troszeczkę mniejsze trapezy, ale okazało się, że są za krótkie i po prostu część obrazu jest ucinana. Więc jeśli te wymiary nie będą pasowały na Państwa telefon, nie przejmujmy się, testujmy, róbmy inne wymiary, w końcu znajdziemy ten wymiar pasujący. Kiedy już wytniemy cztery trapezy, cztery takie same trapezy, musimy je ze sobą połączyć najzwyklejszą przezroczystą taśmą klejącą. Tak, połączymy je w coś w stylu piramidy, ale będziemy tą piramidę stosować do góry nogami, bo w ten sposób. Tak, mniejszym do dołu, większym do góry. Potrzebujemy jeszcze jakiegoś filmu, który odtworzymy. Gdy wpiszemy w internecie hasło hologramy film, to na YouTubie znajdziemy wiele, wiele filmów, które możemy właśnie wykorzystać. Wyglądają one w taki sposób, że mają cztery takie same obrazy. Teraz sprawdźmy, co się stanie, kiedy na telefonie, dokładnie w samym środku tych obrazów, umieszczę moje urządzenie do hologramów.